Witajcie moi drodzy w dzisiejszej recenzji. W dzisiejszej recenzji Wam pokażę prezentację i uruchomienie frytkownicy beztłuszczowej z firmy Tefal. Tak wygląda frytkownica beztłuszczowa od przodu. Tak wygląda od boku lewego. Tak wygląda od boku prawego. Tak naprawdę to się nic nie zmieniło. Yy, I ma tutaj taki dodatkowy wyświetlacz z logiem Tefal i z pokrętłem. Yy, I tutaj też mo możemy, yy, jeżeli nam, jeżeli nam tutaj się coś yy, piecze, to tutaj możemy yy, zatrzymać tym przyciskiem oto, tym czarnym tutaj. Tutaj mamy rączkę i tutaj znajduje się pojemnik, gdzie wkładamy tutaj właśnie to, co chcemy upiec. Tutaj mamy ta, taką blaszkę, czy jak to, czy jak to tam się mówi. I tymi nóżkami oto wkładamy, wkładamy właśnie, tak, tak, tak się tego nie wkłada oczywiście, tak, tak teraz się pokazuję, tylko się wkłada tak. Tak, ty, tymi nóżkami do dołu. W środku, jak widzicie tą spiralę, to, to, to jest właśnie grzałka, a u góry, a u góry, no to nawet widzicie, tam, tam u góry, jeżeli się przyjrzycie, to też są takie, to, to, to też są takie i, i ta spirala to jest grzałka, a tam nad nią jest, jest wentylator termoobiegu, ponieważ właśnie ta frytkownica posiada właśnie ten, ten wentylator termoobiegu, Prze, przez co, przez co nam się właśnie te, te, te potrawy, to, to robią, to robią nam się, to robią nam się szybko. Ta, tam jeszcze nie, nie, tam, tam jeszcze, nie wiem, czy mi się to uda wam to pokazać. Jeszcze z tyłu, że tutaj z tyłu jest taki otwór, który, którego, którego po, podczas pieczenia właśnie to, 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 nie, to, to nie wolno go, to nie wolno go, to nie wolno go zakrywać, ponieważ tam, ponieważ tam, tam wylatuje ciepłe powietrze i, i, i po prostu te, tego zakrywać nie, mo nie można, ponieważ jakby tam była większa temperatura, no to, to nie wiem, co by się mogło stać, tam nie wiem, czy się mogło, może nie wiem, stopić, albo coś tam się by mogło stać, ale no nie no, znaczy nie, nie, nie wiem, czy by się to stopiło, ale po prostu, a po prostu lepiej, lepiej, żeby, lepiej, żeby tam nic nie kłaść.
<clears throat> Dobrze, to no, to wkłada się w taki sposób. No tak samo jak się, no tak samo jak to wyciągałem. I teraz, i teraz po prostu to, to, to podłączę i zobaczycie, jak to wygląda. Yy, od razu wam powiem, że po włączeniu jest, jest takie piknięcie i, i się zaświecił przycisk start stop. Możemy, możemy kliknąć albo na wyświetlaczu, a, albo, albo, albo na tym pokrętle, pokrętle tym, tym przyciskiem. A tak jak mówiłem, że jeszcze, że jeszcze nie wiem, czy, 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 czy to się też można z pokrętła, ale ja na razie robię z przycisku, więc potem wam najwyżej napiszę to. Klikamy start, tutaj może na przykład, zobaczcie, tutaj się pojawiła temperatura, czas i tutaj pojawia się właśnie temperatura, ustawienie, ustawienie temperatury, czasu. Tu, tutaj można ten, jak klikniemy tutaj, to się pojawiają, pojawiają potrawy, jak, jakie możemy zrobić. Więc możemy zrobić tak, frytki, mięso, zobaczcie na, na, na parametry, jakiegoś chyba, nie wiem, kurczaka, to, to jakieś krewetki, tu ryby, tu pizzę można zrobić, tu jakieś warzywa i jakieś i, i, i wypieki. Ja tak wam powiem, że że, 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 że tak sobie tak, tak na krótko, nie, nie będę na, na długo włączał, temperaturę też zmniejszę. Na, no sobie na sto. Oj, poczekajcie, bo się to coś włączyło. I, i ustawię. No i już tylko ustawię temperaturę. Już ustawię temperaturę i ustawię czas minutkę, nie za długo i zobaczcie. Tam się włączył z tyłu, czy, czy nie z tyłu, tylko, tylko po prostu słychać ten, po prostu słychać, um, słychać właśnie ten, ten wentylator się włączył. I tutaj z tyłu leci powietrze. Na razie chłonę, ponieważ to, tak mówię, nie było włączone przez jakiś czas. Więc, yy, więc, więc to właśnie minuta minie. O, widzicie? I tak się pojawia, potem się pojawia off.
I tak chwilę to, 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 takie pięć piknięć jest. I potem możemy to wyciągnąć. Tam, tam tą potrawę możemy wyciągnąć. I potem po prostu możemy to odłączyć. Ja, ja to akurat odłączę, bo, bo nie będę z tego korzystał teraz. I zobaczcie, i, i, i przycisk, przycisk start stop zniknął. No i to w sumie wszystko, co bym wam chciał pokazać. Przechodzimy do podsumowania. W dzisiejszej recenzji wam pokazałem prezentację i uruchomienie yy, frytkownicy beztłuszczowej z firmy Tefal. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału oraz zostawieniu lajka i dzwoneczka. Ja, a ja się z wami żegnam i zapraszam was do mojego kolejnego filmiku na moim kanale.